Hej widzowie, dzisiaj będziemy z tej strony Marcel i dzisiaj będziemy grali w Minecrafta, a to jest, a taki mam skinaka fajnego. A ja wam dzisiaj pokażę IP. Będziecie mieli na te takie dwa serwery, ten Netherstone i Alphastein.de. Jak chcecie dołączyć, fajne są serwery. Pokażę wam już teraz. To jest, a bez przedłużania i wracamy do filmu. No i jak widzicie, jesteśmy tu. Wpiszmy sobie tylko <laughs> czy nie to, tylko to. Marcel odpala muzę. Jesteśmy. Ja tą grę, bo kiedyś się nie dało, bo nie umiałem. A teraz jakoś da. Nie wiem, ale nie wiem nawet, jak się tu odpala minigierki, ale zobaczymy tam resort. O kurde, jak my daleko. Te NPC-ty naprawdę daleko odpychają. Nie powiem, że nie. O kurde. Piszmy komendę spawn. Kurde. Spawn. Spawn. Nie ma ukośnik spawn. Kurde. Super. Kliknijmy ukośnik pomoc. Też nie ma. Trochę słaby serwer. Trzeba po angielsku. Jezus Maria. Tutaj anarchia SMP string. Nie wiem. To naprawdę angielski serwer. Angielski serwer. Idziemy do serwera początkowego. No i jak widzicie, jesteśmy w tych mini trybach. Anarchia SMP. Ja chyba nie będę mógł Anarchia SMP grać, a jednak mogę. O shit. A w sumie zawsze się tu respię. Nawet na laptopie. Ale widzę, na laptopie nie umiem odcinków nagrywać na takiej info.
Bo naprawdę nie umiem. Słabe trochę to. Tutaj jest taka komenda spawn. Sprawdź pomoc. O, tutaj jest jakaś pomoc. Tutaj są dużo komend. Kurde, kurde, kurde. Działa, let's go. SMS. SMS. Co to jest? Pomoc inne. Pomocy. Pomoc inne. Ej. Chyba napiszę kośnik pa. A. Wnik. Jak tu wyjść? Kurde, jak tu wyjść? To jest ciekawe. I ty. Jestem youtuberem. I ty napiszę. YouTube link w filmie serwera. No jak? Respawn. Zginąłem. To był dzisiaj koniec na dzisiaj. Myślę, że wam się spodobało. Jak się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dziękuję i pa, pa!